Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. W tym odcinku pojedziemy do kąpieliska w lesie i potem zobaczyć piękną wioskę turystyczną w zimowej odsłonie. To będzie w środku wyspy Hokkaido na północy Japonii. Jest to region bardzo popularny i z całego świata ludzie przyjeżdżają, pewnie też z Polski. Tym razem pojedziemy nie w te najpopularniejsze miejsca, bo w takich to byłem wielokrotnie. Pierwszym celem jest leśne kąpielisko. Najpierw trzeba dojechać do stacji Kamifurano, z której jest autobus.
なんか露天風呂のお湯50度くらいあるって聞いたんですけど、 <laughs> そんな暑かったら <laughs> うん。多分42度以上は入ったことないので <laughs> いや、わかんない。温泉宿とかで入ってるかもしれないですけど。
Na końcu trasy jest Tokachidake Onsen, czyli gorące źródła w górze Tokachi. Ale nie miałem czasu nocować w tamtejszym hotelu, a rozkład jazdy był taki, że nie można tam pojechać i szybko wrócić. Więc wysiadłem po drodze i poszedłem właśnie do tego leśnego kąpieliska, które jest po prostu otwarte i każdy może wchodzić i się kąpać. Miałem nadzieję, że nikt się nie kąpie, ale akurat dwie grupy się kąpały, więc za ich zgodą zrobiłem ujęcia tego miejsca bez ich wizerunków.
ね、滑ってね、ちょっと滑って、あ、そう、後ろに人いたから、あ、これはあかんと思って追い越
Piękne i leśne kąpielisko pod niebem. Naprawdę ciekawe miejsce. Podobno tam woda ma temperaturę 50 stopni, więc raczej nie odważę się. Może będę miał szok i umrę, więc nie. Ale naprawdę fajnie i sympatyczni ludzie pozwolili mi robić zdjęcia i filmiki. Oczywiście nie mogłem nagrać tego głównego kąpieliska, bo byli ludzie, ale i tak jest fajnie.
Wysokość tego miejsca wynosi mniej więcej 1200 metrów, więc naprawdę wysoko. I nazywa się Tokachidake Onsen. To jest chyba sam koniec tej trasy, a ten onsen, na którym byłem, nazywa się Fukiage Onsen, ale chyba i tak to samo. Nawet jest przystanek autobusowy przed tym onsenem, więc spokojnie można tu dojechać. A tutaj chyba 5 minut szedłem już. To jest Hakuginso, czyli to jest Fukiage Onsen właśnie to samo, co byłem teraz, ale to jest bardziej takie oficjalne miejsce, trochę jak schronisko, można nocować i dodatkowo się kąpać, oczywiście z opłatą, ale i tak to fajne miejsce. Naprawdę miejsce piękne.
Teraz trzeba dojechać do Furano. Wcześniej byłem w Kamifurano, czyli Furano Górne. Są aż 4 miejscowości, które mają w nazwie Furano i to dlatego, że kiedyś to była jedna miejscowość Furano, a potem ją podzielili. Furano jest największe wśród tych czterech i liczy 20 tysięcy mieszkańców.
Zimno. Na razie w Furano jest mało śniegu, ale i tak tak zimowo jest wszystko. Właśnie taki sklep fajny, taki stary, ale pada.
ちょっとこれは大変だね。
Wioska turystyczna, o której wspominałem, znajduje się na południu miasta Furano, przy hotelu popularnym wśród narciarzy. Nazywa się Ninguru Terrace. Ninguru to są leśni krasnale, które pojawiają się w legendach Ainów. Są drewniane domki, które są sklepami ślicznych artykułów rzemieślniczych i wieczorami są oświetlane. Kupiłem dla mamy pamiątki i jeszcze porobiłem zdjęcia i filmiki. Bajkowo to wygląda. Może trochę jak w Finlandii czy Zakopanem. To koniec tego odcinka. Będą jeszcze dwa odcinki z tej wyprawy. Do zobaczenia w następnym.